Chcesz wygrać taką kosę za pięćset złotych? Witam wszystkich zgromadzonych. Dzisiaj jesteśmy na G cztery. Pierwszy link w opisie, dwa złote na tą skrzyneczkę. Więc uwaga, cztery osoby otwierają tą skrzyneczkę i zobaczymy, co wam wypadnie. Jeszcze łapeczkę i subik z dzwoneczkiem zostawcie i wypada nam jedna złotówka i tak dalej, więc jak za darmo myślę, że warto. No jest evencik oczywiście. Dołączmy do niego. Testujemy tą skrzyneczkę za sto złotych trzy skrzynki, więc ok. I wypada nam glo-, dwa gloczki. Strata siedemnaście złotych, więc nie jest jakaś duża. Są tutaj koski, więc jakby wypadła koska albo jakieś rękawiczki, oj, to będzie potężna strata. dziewięć dziewięć siedem mamy balansu. No dobra, lecimy jeszcze raz. Może jakiś fajny proficik, Black Laminat może być profit? Jest profit, superancko. Jeszcze raz. Mamy trzy tysiące trzysta tych, tych cośków. No dwa złote w plecy. Dobra, ostatni może raz, zobaczymy. I digelek. Strata siedem złotych. Dobra, teraz ostatni raz. I wypada gloczek. No niestety będzie to strata. E, dlatego idziemy do tej skrzyneczki za piętnaście. cztery to będzie sześć dyszek. Może coś ciekawego wyleci. Sartraczki jakieś. trzydzieści siedem złotych w plecy. No to słabiutko. Jeszcze raz lecimy. No teraz też raczej będzie strata. pięćdziesiąt jeden złotych. Dobra, ta skrzynka nie chce oddać dzisiaj. I coś... O, dobra. Leci. Pamiętajcie, że z moim kodzikiem też pięć procent do depozytu macie. No i cały czas nie oddaje ta skrzynka, nie podoba mi się to. Ostatni raz.
Czystej pod brudne wersy.
Może teraz oddasz?
Tylko na parkiecie.
No nie, halo, co jest? To pięć razy próbujemy.
Do balu za cudzą Nie wiem, jak to jej nie nudzi się koło nowego.
To będzie siedemdziesiąt cztery ziko. Dobra, oby oddało.
Bo lubi się upodlić, modlić.
Mak.
Się nie będę za nią, bo nią sterują pragnienia.
Ojej, oj, nie odda. Zysk, dobra, jednak oddało. To może kontrakty teraz.
Mojego imienia.
Troszeczkę tych skinów jest, tych tańszych też oczywiście. Mówię, jeszcze opeczkę zostawcie. pięć złotych daję, mamy, uwaga, ile? pięć, więc fajnie. Wymieniliśmy słaby skin na jednego fajniejszego. Jeszcze raz dziesięć złotych dajemy, a mamy dziewięć, nie jest źle. Prawie, że na zero. pięćdziesiąt pięć emeczka może być drogo. trzydzieści dziewięć, dobra, to nie jest jednak drogo. pięćdziesiąt pięć ponownie i to będzie słabo chyba. Tak jest. No to upgrader, albo nie, jeszcze evencik. Zdrapki może.
No zdrapki za dużo nie dały. Generator, tak? Mamy to. Co nam da generator? dwadzieścia dziewięć złotych. No powiedzmy, że git. Upgrader leci. Jakieś tutaj słabe skinki mamy. No to ja do kontraktu, bo to są z tego, tego. Ciach. pięćdziesiąt cztery złote i jakieś S S G za czterdzieści jeden. No, no słabo, słabo. Dobra, dajemy teraz to. Powiedzmy, że tak, no nie, no na trzydzieści procent będzie git. No ale niestety nie wsiadło. Zakończ. Lecimy do kolejnych kontraktów. Jeszcze raz trzydzieści procent. No i ponownie się nie udało, ok. To może teraz to. dwieście sześćdziesiąt. Ponownie się nie udało, dobra, nie podoba mi się to. Oby coś oddało, proszę. To odda. Dobra, pierwszy upgrade'ik. Trzy stówki nasze. No i to będzie potężniejszy upgrade, który wsiądzie, dobra. Podoba mi się. Dziękuję wam za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Mamy fajny dosyć profit, sprzedaj wszystko. Dziękuję wam za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnych. Siemano.